Poznajcie Anię. Ania zarządza wieloma sprawami jednocześnie, w tym zdrowiem swojej rodziny. Dzięki internetowemu kontu pacjenta i aplikacji moje I K P Ania ma wszystko, co potrzebne, aby załatwić sprawy związane ze zdrowiem swoim oraz bliskich. Z moje I K P, e-recepty i e-skierowania Ania ma zawsze pod ręką. Bez względu na to, czy to nagłe przeziębienie, czy rutynowa kontrola, wszystko jest w jednym miejscu. Kiedy zbliża się rodzinny wyjazd do Grecji, Ania również pamięta o sprawach zdrowia. W I K P zmienia e-recepty na transgraniczne i składa wniosek o E K U S. Dzięki temu będzie spokojna na wakacjach. W razie potrzeby Ania może korzystać z mojej I K P w aptece. Szybko wykupuje leki dla synka, pokazując tylko kod Q R e-recepty. W aplikacji moje I K P Ania ustawia przypomnienie o zażywaniu leków. Może też zapoznać się z ulotką oraz dawkowaniem. I K P to dla Ani także wsparcie w profilaktyce. Zdalnie umawia dzieci na bezpłatne szczepienie przeciw H P V, a siebie zapisuje do programu Profilaktyka czterdzieści plus oraz sprawdza listę bezpłatnych leków dla swoich dzieci. Gdy nadejdzie czas na zmianę lekarza, I K P daje Ani możliwość wyboru nowego pediatry lub pielęgniarki bez konieczności wychodzenia z domu. Wszystko dla zdrowia i wygody jej rodziny. Podczas wizyty u nowego lekarza Ania ma dostęp do historii leczenia swojego i dzieci. Może udostępnić te informacje nowemu lekarzowi. Wystarczy kilka kliknięć w apce moje I K P. Odkryj, jak I K P i moje I K P mogą pomóc w zarządzaniu zdrowiem Twoim i Twoich bliskich. Wejdź na pacjent kropka gov kropka p l i zacznij korzystać już dziś.